Jakiś niedosyt na pewno pozostaje, bo tak jak powiedziałem wcześniej, tych sytuacji kilka było i, i przy lepszym wykończeniu, przy tej zimnej krwi, czy nawet przy lepszym ostatnim podaniu tych sytuacji mogło być więcej i któraś mogła, mogłaby wpaść, a tak niestety mm, nic nie wpadło, a, a zespół angielski już to, no tą drugą akcję na dwa zero, to tak naprawdę po naszym błędzie, bo mieliśmy rzut z autu, a, a, a to oni strzelili bramkę, więc no walczyliśmy, walczyliśmy do końca, no ale się nie udało. W drugiej połowie też mieliśmy kilka sytuacji, też próbowaliśmy rozgrywać i tak jak powiedziałem wcześniej, może zabrakło e, zimnej krwi, ostatniego podania lepszego i, i te sytuacje mogły być jeszcze bardziej klarowne. Więc no wiadomo, no zespół angielski prowadząc też już się cofnął i to też nie było tak łatwo e, stwarzać sytuację, więc e, tak jak powiedziałem, no tak e, jak zaczęliśmy, można powiedzieć, tak trochę też skończyliśmy. Nie wiem, to nie jest e, do nas pytanie. My nie jesteśmy od tego, e, jeśli chodzi o zakończenie, to było tak jak w każdym innym meczu.